W tył uciekają budynki dworcowe. Wczoraj był Kijów, a za chwilę Metz. Jak serce boli, widzą kochankowie, kiedy jedyny gdzieś daleko jest. Drętwieją palce, rąk nie czujesz wcale, walizki kryją normalności ślad. Serce ci głośniej niźli koła wali i niechaj czeka nawet cały świat. Te pocałunki gorzkie wciąż od nowa wspominasz w pustce, co otacza cię. Ja będę tęsknić. Kocham cię, bądź zdrowa, a zakochanym serce wciąż się rwie. Gdy semafory ramionami grożą, zacne pociągi przed ich władzą drżą. Dzisiaj Warszawa, jutro może Pożoń, za miesiąc Berlin czy Ateny są. Bije puls życia, walki codzienne chwianie, pragnienia zżera, męczy cię jak kat. Gdzie byś nie jechał, sobą pozostaniesz, choćbyś objechał nawet cały świat.